Co jakiś czas powracają bardzo ostre, przepełnione emocjami dyskusje na temat, czy płód jest człowiekiem, czy wolno mówić dziecko. Spójrzmy spokojnie, tak od strony biologicznej. Po połączeniu komórki jajowej z plemnikiem mamy do czynienia z organizmem żywym, organizmem biologicznie żywym. Ten żywy organizm posiada ludzki kod genetyczny, a więc jest organizmem przynależnym do gatunku człowieka. A więc całkowicie poprawną i niepodważalną nazwą jest to istota ludzka przynależna właśnie do gatunku człowiek. Dziecko swoich rodziców, też niepodważalna prawda. Czy my ją nazwiemy po kolei tam morulą, blastulą, zygotą, embrionem, płodem, dzieckiem, niemowlakiem, w końcu staruszkiem gdzieś kiedyś, to jest kwestia bogactwa naszego języka. Ale na każdym tym etapie mamy do czynienia z istotą ludzką, z człowiekiem. Dlaczego wobec tego, powiedzmy, pani profesor pisze artykuł, nikt mnie nie jest w stanie przekonać, że płód jest człowiekiem. Czy to jest problem intelektualny? Czy ona nie jest w stanie przyjąć tej prostej prawdy biologicznej? Oczywiście, że nie. Problem leży w emocjach. Łatwiej kobiecie powiedzieć, pozbyłam się płodu, niż zabiłam swoje rodzone, choć nieurodzone dziecko. Popatrzmy na to słownictwo. Jeżeli kobieta nosi w sobie dziecko i kocha je, i pragnie je urodzić, i nastąpi poronienie, naturalne, często to się niestety zdarza, coraz częściej żyjemy w bardzo skażonym środowisku, to ona nigdy nie powie, straciłam embrion, zarodek, płód, zawsze powie, straciłam dziecko. Przeciwnie, kobieta, która pozbyła się problemu, bo dziecko było dla niej problemem, idąc na tak zwany zabieg, zawsze powie, byłem na zabiegu, ale płód miał dopiero tyle a tyle tygodni, jakby to miało cokolwiek do rzeczy. Godność istoty małej, dużej, człowieczej zawsze jest taka sama. Wielka i niemierzalna żadnymi kategoriami materialnymi. Tak więc problem akceptacji człowieczeństwa dziecka od poczęcia to jest problem emocji. I tylko emocje nie pozwalają nazwać tak, jak to się należy, człowiekiem istoty od pierwszej komórki, połączonej komórki z plemnikiem, aż do śmierci staruszka. Jest to człowiek na takim aktualnie etapie rozwoju. I każdemu człowiekowi należy się szacunek z tytułu jego godności i ochrona jego życia.